No i to typi, cześć. Nie mam pojęcia, jak się przywitać. Znajdź dziecko. Kuchnia zamknięta. Ja przepraszam, jestem zmęczony i jestem wkurzony na kolegę. Można teraz tam wejść? Rurka, rurka. To kiedyś pokazał mi, jak jej używać. Nie sądzę, żeby to teraz pomogło. O nie, to dźwięk wydaje, to podziękuję. Zamknięte. A, no. Dobra, obstawiam, że dupnie teraz królik. Mam przejście do korytarza imprezowego. Okej. Co to jest? Pomóż mi, nie mogę się wydostać. Jak się tam dostałeś? Cóż, coś mnie zaweło i wepchnęło do środka. Czuję, że tego teraz się wstrzaśnie. Myślę, że pomogę, że mogę wylosować, żeby być mogę. Znajdę jeden. O fuck. Tego się nie spodziewałem. Pogląd musi być na zapleczu. Ale... Wyglądają jeszcze bardziej przerażająco, kiedy są rozczłonkowane, jak ta półka była jakaś znowu trochę. Popatrz to datę, musi tu być... O! Nie, dźwięku nie wydajemy. Gdzie może być śrubokręt, jak nie w zapleczu? W piwnicy, do której nie mam dostępu? Gdzie myślcie czasem? No, nie patrz, wytrzymasz, przeżyjesz. Bo muszą być na zapleczu w takim razie. Ale przecież na zapleczu nic nie widziałem. Przestań, wytrzymaj. Robię co mogę. Narzekaj. Ale jedyne przejście to jest pasy z piłeczkami, którym nic nie ma. A może jednak jest? Nie, nic nie ma. Tu to musi być na zapleczu, to gdzie ma to być indziej? Tu nic nie widzę. O! Czekaj, gdzie oni teraz poszli? O, teraz się dopiero zauważyłeś. Tutaj proszę, prosimy wszystkich gości o podtrzymanie się od specjalistów naszych wykonawców. Dziękuję za współpracę.
Czekaj, może ja mam po prostu w ekwipunku ten śrubokręt? Nie. Nie mam. Czy to wygląda tak? W środku? Kurde. Nie wydawaj dźwięków. To chyba, że muszę. Czy to samo, to ciekawe, czy Jeff ma ten sam klucz. Ale co? Przeżyj. Wytrzymaj. Wytrzymasz, wierzę w ciebie. Typa nawet jest tam. Przecież się cofnąłem w czasie, on i tak zginął. Kupol Foxy parę. Więc trochę nawet nie chcę wiedzieć. Pakuję. Ale Jeffa tutaj nie ma. Drzwi są zamknięte. Nieźle. Dokładnie jakby pisze, że niby są otwarte, a jednak nie są. Nie mogę tego zrobić, to jest tak przykręcone. A chyba, że mogę zrobić tak i tak. Okej, dobra. Aha, nie mogę. Ej, czuję się oskamowany. Czy widzowie, bo szukam już jakieś kilka minut, by to wyciąłem wam. Ale chyba, właśnie, czy nie chyba, na pewno. Wróciłem gameplay. Zgadnijcie, co trzeba zrobić. Nie, nie powiedzą, że na przykład wróć się i sprawdź, czy jest ten sam klucz. Nie, po co? Po co? Po co? To piłek, które przenoszą w czasie. Ja w tego używam. Tak? Taka używka jakby była tu od jakiegoś czasu. Mam nadzieję, że but. Okej. A, to muszę iść poprosić Jeffa o klucz pewnie. Zawinny.
To chcesz klucz? Najpierw poszukamy teraz piwnicy, naprawdę aż tak się nudzi. Tak po prostu. Najpierw śmieć tam i dam ci klucz. Weź tę latarkę, na robi się dość ciemno. Dzięki, ale bateria za wyczerpaniu. Tylko śmieci się skończyć, to po prostu rzeczy. Chuj. O. Okej. Mam iść do młynu. O, to mogę itemy wywalać. Uj, jestem pewien. A, dobra. A, bo ja już przyciąłem się. Dobra, to dawaj. Nie chce mi się nawet czytać już taki. Lecimy. Poszukaj śrubokrętów. A ja mam teraz iść. Już się przenieść w czasie znowu? Chyba tak. Ja będę szczery, fajnie by było zobaczyć tą grę w taką wersji bardzo multiplayer. Jesteś na przykład, jedna osoba jest tym żółtym właśnie Yellow Rabbit. To mnie nie zabije. Co? Chyba nie. A my honest reaction. O Jezu, ile ta latarka wydaje dźwięku. Honest reaction do tego, że będzie trzeba tutaj świecić tym światłem, latarką, przez którą ledwo coś widać. Po prostu brightnessa ustawić na fulla. 3, oj. Czekaj. Zadowolony? Uff, dzięki. Myślałem, że będę to uwięziony zawsze. Kiedy chwilę tam.
Mogę się ruszyć. O, to brzmi jak on może być w bezpieczeństwie. Chodź, możemy go razem znaleźć. A. Ej. Ej, ale... Chodź mi się... Wiesz, szukam mojego taty. Dzisiaj sobie mężczyzn w niebieskiej koszuli, prawda? Mam na myśli dorosłego. Nie, nie wiedziałem. Słuchaj, człowieku chciał...
Surprise, motherfucker.
Ale... O, fuck. Fuck. Chodź tu. Co ja miałem zrobić? Uciekać gdzieś i... Nie. TV. Już, żyjesz. Super. Ja mam uciec do kulek. O? Nie wiem. Nie. Się wydaje, że... Nie miałem dużo czasu, żeby... Tata, muszę najpierw mieć lepszy plan. Przepraszam, tato, dbaj o siebie, to póki nie wrócę. Wracaj do domu, świetnie. O, dzień drugi. Dom Oswalda. I dobrze trzeba. No chyba powinien wstać. Nareszcie. W ogóle właśnie teraz jest obrazek tutaj, na dolnym, a jak patrzyłem na ciekawe, to wszystko było w pytajnikach. We śniadanie. Mój przyszły szóstoklasista się obudził. O, trzeciej szkoły. Nadal śpisz, młody człowieku? Mam nadzieję, że nie. Miałem najdziwniejszy sen o tacie, nie martw się. Tato, wszystko w porządku, czeka na ciebie w jadalni. O nie. To jest to, co widziałem w trailerze, chyba w screenach było, albo w trailerze, któryś z tych.
A, może ci bo ja ale tata chciał jednym razem. Dzięki. I do szkoły. Cześć. Ty się gapisz. Ty się gapisz. Ale czekaj. Nie wiem, mam teorię, że właśnie tata Oswalda to jest ten królik, ale to by nie miało sensu. Albo ewentualnie tata Oswalda ma jakąś przeszłość straszną z tym królikiem i zemsty. Szkoła. Szkoła. Niesienie drabiny robi dużo hałasu. Dzięki. Nie mogę przestać myśleć o tym. Chcę po prostu uciec. Ach, kto by mógł zjeść lunch w takiej chwili? Idziemy wspólnik. Jesteś pewien, że to dobry pomysł, Zed? Możesz odejść, jeśli będziesz taki... Niedoceniony nauczyciel. Hej, kto to zrobił? Uciekaj. A co zostało? Dobrze, że dzieciak ma jeszcze jakieś. Okej, wszyscy wracamy do klasy. Dobrze, proszę pani. Spokójcie się, klasa. Pamiętajcie, że dzwonek musi spojrzeć, zanim będziecie. To był ten dzieciak. Bo jeśli Peter, jest dzieciak Peter, mam na imię Jet. To też brzmi całkiem nieźle. Jeszcze jakieś, które mogę pożyczyć? Jak nie możesz po prostu pożyczyć petardy, to jednorazowe. Okej, to możesz mi jedno dać? Możesz powiedzieć, je też czego? Co jest w szkole? Przynieś mi coś, czego nie mogę dać ci indziej, a może się wymieni. Wracaj do domu. Możesz przeczytać książkę o tym, jak nie być frajerem? Ach. Chodźmy, przestańmy marnować czas na tego nerda. Nie słuchaj. Dylan jest zazdrosny, bo umiesz czytać. Aha, dzięki, bo jest szkoła też tylko trzeba mieć za czytaniem. Cóż, muszą być naprawdę głupi. Tam mnóstwo sci-fi, co czytasz? Mitologię starożytnej Grecji. O, miałem zamiar się za to zabrać. Aha, no to nie różni się zbytnio od science fiction. Chodzi o bycie odważnym podczas niemożliwych sytuacji.
Przypadek? Nie sądzę. Cóż, jeśli kiedykolwiek chcesz przeczytać coś prostego, chętnie ci pożyczę ci komiks. O, jeśli lubisz sztukę, może przydać ci się ta rzecz. Pomogłem dziadkowi sprzedać wczoraj i znalazłem jego stary szkicownik. O! Zakaz jedzenia w pobliżu Chica. Dlaczego zaczyna brzydko pachnieć? Co za zapach? Nie próbuj grać na gitarze Bonnie, obwód aktywuje protokół duszenia. Skryćka poszczególnowe dzieci ciągle kradną. Kierownica nie dba o bezpieczeństwo. Brzegi nadal nieprzewidywalne w nowych modelach. Programowanie AI powoduje, że Freddy śledzi uczestników i prosi pilnuje drzwi. Technik drugi przepisany. Technik drugi coś wie, gdzie on jest. Freddy ciągle próbuje zdjąć sobie głowę. Technik drugi przypisany. Losowe rzeczy zaczynają się pojawiać w miejscach, gdzie nie powinny być. Zachęcaj innych do czujności. Ostatnia aktualizacja usmażyła AI, Chica która w protokole mechanizm samouspokajający. W nocy podczas ochrony. Gryzie, trzymaj palce z dala. Okej. Czekaj, a że cupcake. To się będą... O, technik drugi zaginął? Kurde, nie chciałem wychodzić. Tylko ciekawe notatki. No bo tak raz sobie pani teraz przekonałem, przynajmniej raz w tygodniu spróbuję nawet jeśli... Jestem się. Wypełnienie eduszki. A to co to, Pokemony? Niemożliwe. Tylko się jakimś technikiem, więc to odkryłem to jest chciał o tym rozmawiać. Miałem go wyrzucić, ale nie chciałem marnować papieru, wiesz? A, tak w ogóle, bo daj mi Gabriel. Jestem Oswald, ty też szkicowi, Gabriel, dzięki. A, dobra. To jest właśnie. Jest. A, zgłoszenie błędów. Informacja zwrotna, problem z wydajnością, wpisz temat. Okej, dobra. A ja się zastanawiałem, czemu to się świetla. Bo akurat teraz chciałem to nagrać, to była aktualizacja. O tych... Aha, już jest noc. Dobra, czas wyjść do drzew. Myślę, że mam plan. Najpierw muszę się stąd wydostać.
Jest tu, jest na dole. Wy możecie tego nie słyszeć. Ale tu na dole i nie chcę ryzykować. Bo on tu może... Bo tu się tylko podświetli, to i masz mały czas na reakcję. O właśnie. Nagle mu się spać zachciało. To to takie niebo takie niebieskie. A ja myślałem, że to takie proste będzie.
No i sposób na ucieczkę.
Serio? Dla kontentu poczekam sobie, aż tu przyjdzie. I go ogram. Chodź tu! Chodź tu! Czekam na ciebie! Lecisz! Dawaj! Dawaj, chodź tu! Tędy, lecisz, rura! Łatwo z frajerem. Ja nie wiem, co teraz zrobić. Krótko mówiąc, ja się z wami żegnam, siema.